Po pierwszych 7 kolejkach Ligi Angielskiej Liverpool Arne Slota jest na pierwszym miejscu w tabeli, ale pytanie, czy to jest troszkę tak jak ze słoniem, który znalazł się na szczycie drzewa, czy nie wiadomo, jak on się tam znalazł, ale każdy wie, że za chwilkę spadnie, co czeka Liverpool i jakie potencjalnie kłopoty ma zespół Arne Slota, o tym dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim odpowiadając na pytanie, nie do końca jest tak jak z tym słoniem, to znaczy można sobie wyobrazić całkiem dobre powody, dla których Liverpool faktycznie jest na tym pierwszym miejscu i tutaj warto zacząć właśnie od tego, że faktycznie Arne Slota trzeba mocno pochwalić. To znaczy Holender jest najlepszym szkoleniowcem pod kątem wyników w pierwszych 10 meczach jako nowy trener Liverpoolu w historii tego klubu, co naprawdę może robić gigantyczne wrażenie, jednakże tak jak zawsze zauważa Holender, to jest tak, że warto być pamiętanym za powiedzmy 3, 4, 5 lat za coś więcej niż tylko dobry start sezonu.
I hope they don't only remember me in 1, 2, 3, 4, 5 years only for this. We are hoping to do more special things than this, and it also says the luck I had that I inherited a very good squad and a very good staff to continue getting the results that Jurgen had here as well.
No i właśnie o tym będzie ten film, to znaczy czy Liverpool ma faktycznie szansę utrzymać takie tempo, jakie pokazał w tych pierwszych 7 kolejkach, gdzie zdobył 18 punktów i na ten moment, tak jak mówię, jest najlepszym zespołem w lidze. Co więcej, tych powodów do pozytywów powiedzmy jest więcej, to znaczy w Liverpoolu wydaje się, że wszystko przeszło bardzo płynną tranzycję pomiędzy stylem Jurgena Kloppa, który był bardzo dynamiczny, a stylem Arne Slota. Tak jak widzicie, te liczby pokazują, że Liverpool nieco zwolnił, że Liverpool bardziej stawia na muzykę klasyczną, aniżeli na heavy metal, jeśli mielibyśmy właśnie użyć jakiegoś porównania muzycznego. W dużym skrócie pressing jest nieco mniej intensywny, Liverpool gra dużo bardziej kontrolowane mecze, dużo wolniej też operuje piłką pod kątem na przykład bezpośredniości, bo Arne Slot chce zwyczajnie kontrolować spotkania w sposób bardziej podobny do Pepa Guardioli, no i jak widać na ten moment jak najbardziej przynosi to zamierzane efekty. Aczkolwiek umówmy się, że nie można właśnie poruszyć wątku Liverpoolu na starcie tego sezonu bez wspomnienia o tym, jakich miał przeciwników, bo dotychczas The Reds wygrali wszystkie swoje mecze w tym sezonie poza jednym spotkaniem z Nottingham Forest, natomiast też w żadnym z tych spotkań nie trafili na naprawdę taki czołowy zespół. Dość powiedzieć, że najlepszą ekipą właśnie pod kątem pozycji ligowej z poprzedniego sezonu w lidze, z którą dotychczas się mierzyli, jest Manchester United, który w zeszłym sezonie był 8, a aktualnie jest na miejscu 14. Z kolei patrząc na terminarz, tutaj naprawdę będzie ciekawie, albowiem Liverpool Arne Slota będzie mierzyć się w kolejnych kilku tygodniach z Chelsea, Arsenalem, Brighton, Bayerem Leverkusen, RB Lipsk, Aston Villą, Realem Madryt, czy także Manchesterem City oraz Newcastle, czyli zespołami ze zdecydowanie wyższego pułapu. No i właśnie pod tym kątem chciałem nagrać ten film, to znaczy Czy Liverpool pokazał już jakieś swoje słabości, czy potencjalnie na przykład właśnie Arsenal na wyjeździe, czy choćby Real Madryt, który przyjedzie na Anfield, będzie w stanie te słabości wykorzystać? Warto zacząć od tego ogólnie, jaka jest idea gry Arne Slota. O tym już kilka razy wspominałem, to znaczy Arne Slot inspiruje się Guardiolą, chce mieć posiadanie piłki, ale też widać u niego powiedzmy w pewnym stopniu wpływ Roberto De Zerbiego, to znaczy Arne Slot chce wciągać przeciwników na swoją połowę, a następnie szybko wychodzić spod tego pressingu i korzystać z gigantycznych połaci przestrzeni na połowie przeciwników. W Liverpoolu działa to znakomicie, głównie przez pryzmat bardzo, ale to bardzo szybkich skrzydłowych, takich jak choćby Mohamed Salah czy Luis Diaz, ale nawet Trent Alexander-Arnold właśnie w roli tego piłkarza, który korzysta z tych wyjść spod pressingu i z przestrzeni, które się wtedy otwierają. Naprawdę widać, że to w Liverpoolu zwyczajnie działa. Natomiast tutaj jest pierwszy problem, to znaczy podobnie jak Brighton Roberto De Zerbiego, Liverpool być może będzie musiał się mierzyć z tym, że przeciwnicy w pewnym momencie przestaną chcieć wychodzić wyższym pressingiem, tak jak to było choćby w spotkaniu z Nottingham Forest, gdzie Liverpool nie stworzył sobie zbyt wielu dogodnych sytuacji. Wiadomo, że była bodajże główka Diogo Joty, że był słupek Luisa Diaza, więc i tak teoretycznie te gole powinny paść i Liverpool potencjalnie tego meczu wcale przegrać nie musiał, natomiast nie musiał także wygrać. I takich spotkań pewnie właśnie, gdy mówimy o kolejnych kilku miesiącach, może być więcej i zespoły będą się zwyczajnie uczyć przeciwko Liverpoolowi grać. Czy tak będzie, czy będzie właśnie takie spotkanie jak z Nottingham Forest w kolejnych kilku tygodniach? Tutaj wydaje się mimo wszystko, że przez pryzmat tego, że właśnie to będą przeciwnicy topowi, może wcale tak nie być, tylko inna słabość Liverpoolu może być wykorzystana. Mianowicie mam na myśli kilka detali w pressingu, które nie chcę mówić, że są martwiące, ale na pewno pokazują w pewnym stopniu materiał do poprawy, no bo wiadomo, że żaden zespół nie jest idealny, ale na pewno do tej perfekcji można dążyć. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że Liverpool dość często presuje w ustawieniu 4-2-4, tak jak zresztą robi to coraz więcej zespołów właśnie w tym sezonie. Natomiast też to ustawienie ma dość sporą wadę, to znaczy jeśli tylko uda się ominąć tego skrzydłowego, który jest najczęściej ustawiony wysoko i wąsko, wtedy masz połacie wolnej przestrzeni. Wiadomo, że w pewnym stopniu to jest też podejście związane z dużym ryzykiem i potencjalnie dużą nagrodą, jeśli uda się odebrać piłkę, bo twoi skrzydłowi są w stanie zdobyć gola, natomiast coś za coś i w Liverpoolu właśnie być może ci lepsi przeciwnicy będą umieli to wykorzystać. Żeby nie być gołosłownym, co mam na myśli? Moim zdaniem bardzo, ale to bardzo ciekawym spotkaniem było starcie Liverpoolu z Bolonią, gdzie tak jak widzicie już w szóstej minucie czy w siódmej widać to, jakie jest to ustawienie Liverpoolu. Widać, że jeden z piłkarzy ofensywnych z dwójki centralnych, czyli Nunez albo Szoboszlai, w tym wypadku Szoboszlai doskakuje do przeciwników, natomiast boczny obrońca Bolonii jest schowany za Diazem, który się skupia tylko na tym, co dzieje się z przodu. Kiedy piłka jest przegrana na drugą stronę, Luis Diaz doskakuje do obrońcy, chce zamknąć linię podania właśnie do bocznego obrońcy, który zbiega do boku, natomiast wtedy bardzo dobrze zbiega Kacper Urbański i poprzez grę na trzeciego piłka jest przeniesiona wyżej. Gdyby tutaj był, tak jak mówię, lepszy piłkarz aniżeli napastnik Bolonii, gdyby tylko zorientował się, że Virgil van Dijk wcale nie jest tuż za jego plecami, pewnie odwróciłby się z piłką i Liverpool miałby potencjalnie kłopot. I te sytuacje powtarzały się właśnie w tym spotkaniu. Bolonia całkiem ciekawie podchodziła do tematu rozgrywania piłki i uważam, że nie zasłużyła na pewno na to, żeby przegrać 0-2. Moim zdaniem mogła tam nawet strzelić gola, no ale właśnie, najczęściej działo się to właśnie przez to, że te boczne sektory w Liverpoolu były w pewnym stopniu odkryte, a następnie dość dużo czasu mieli ci skrzydłowi Bolonii na przykład, żeby wprowadzić piłkę wyżej, żeby też potencjalnie stworzyć zagrożenie, co na razie nie chcę mówić, że chroni Liverpool, ale na pewno sprawia, że Liverpool nie traci aż tak dużo goli. Przede wszystkim to jest naprawdę świetna dyspozycja skrzydłowych pod kątem pracy w defensywie i tutaj można tylko podać przykład Luisa Diaza, który jeśli tylko piłka go mija, to faktycznie bardzo dynamicznie wraca do obrony, tak jak widzicie choćby w tej sytuacji, kiedy po 6 sekundach od podania do prawego obrońcy Luis Diaz jest już za nim i utrudnia właśnie zagranie piłki w pole karne, czy nawet kontynuowanie akcji, bo cały czas jest na plecach swojego przeciwnika. Natomiast nie oszukujmy się, że nawet właśnie Bolonia to nie jest najlepszy zespół na świecie. Milan takim zespołem też nie jest, ale patrząc na wszelkiego rodzaju wyliczenia, rankingi itd., itd., Milan jest mniej więcej zespołem na poziomie na przykład Tottenhamu w lidze angielskiej. I rzecz jasna, z tym Milanem już Liverpool sobie poradził, natomiast też zespół Paulo Fonseki na początku tego sezonu wyglądał po prostu fatalnie, na przykład pod kątem wyprowadzenia piłki, co zresztą było widać w meczu z Liverpoolem. Ale też w tym samym meczu było widać, że właśnie Milan, mając nieco więcej jakości, korzysta z tej słabości Liverpoolu i jest już w stanie dojść do sytuacji bramkowych, a nawet tego gola zdobyć. Tak jak to było między innymi już na samym początku, kiedy to w drugiej minucie Rafael Leao, czy Lyon, w zależności od wymowy, schodzi nisko, no i tak jak widzicie, znów korzysta z tego, że Salah jest ustawiony dość wąsko, rzuca piłkę za plecy obrony Liverpoolu, nie jest tak naprawdę atakowany i Milan bardzo szybko dochodzi do sytuacji bramkowej. Zresztą też pierwszy gol dla zespołu gospodarzy w tamtym spotkaniu, tak jak widzicie, wziął się dokładnie z tego samego zagrania, z którego korzystała dość często Bolonia, to znaczy piłka została przerzucona nad skrzydłowym Liverpoolu, minimalnie spóźniony w pressingu był Kostas Tsimikas, następnie Pulisic zagrał piłkę do Moraty, ten mu odegrał i Pulisic miał ocean wolnej przestrzeni, wbiegł w pole karne i wykończył akcję strzałem. Z drugiej strony, jeśli tylko Liverpoolowi uda się odebrać piłkę, no to wtedy, tak jak już mówiłem, dostanie za to bardzo, bardzo dużą nagrodę, więc można powiedzieć, że jest coś za coś, a nawet pewnie bardziej opłaca się ustawiać tak skrzydłowych w pressingu, no bo jeśli tylko uda się założyć skutecznie pressing, wtedy będzie gol. Jeśli nie uda się go założyć skutecznie, jeśli zostanie on minięty, wtedy potencjalnie można wciąż wrócić i przeciwnicy mają do pokonania jakieś 70 metrów, żeby tego gola zdobyć. Dobrym tego przykładem jest między innymi mecz z Wolverhampton, gdzie tak jak widzicie znów mamy do czynienia z tym samym ustawieniem. Tutaj piłka została zagrana do Mario Leminy, natomiast tak jak widzicie bardzo dużo przestrzeni jest za plecami Mohameda Salaha. Ale co robi Lemina? Lemina popełnia błąd i Salah staje przed świetną szansą na zdobycie gola. Gdyby lepiej przyłożył nogę, byłoby 2-0. Natomiast z drugiej strony też warto wspomnieć o tym, że właśnie w tym spotkaniu ten pressing Liverpoolu nie był idealny, bo czasem brakuje, mam wrażenie, intensywności i takiego agresywnego doskoku w ostatnich 2 metrach. Na to bardzo duży nacisk kładł Jurgen Klopp, natomiast wydaje się, że Arne Slot, tutaj to jest bardzo ciekawe porównanie bodajże z The Times albo z The Telegraph, jest troszkę tak, jakbyś przestawił się z randkowania z jakimś synem gwiazdora rockowego na syna prawnika. Po prostu jest dużo bardziej ułożony i dużo bardziej, mówiąc stereotypowo, spokojny. Tak samo wydaje się, że jest w kontekście tego pressingu, gdzie momentami tej agresji nie chcę mówić, że brakuje, natomiast właśnie patrząc na przykład na to spotkanie z Wolverhampton, gdzie Liverpool miał spore kłopoty, tak jak widzicie, nawet jeśli Liverpool potencjalnie jest w dobrej sytuacji, gdzie jest dobrze ustawiony, gdzie piłkarze Wolverhampton w tej sytuacji bodajże Lemina są otoczeni przez zawodników The Reds, mimo wszystko czasami ten pressing jest aż za bardzo do przodu, czasami aż za bardzo piłkarze Liverpoolu myślą już o tym, co stanie się, gdy tę piłkę przechwycą. No i tak jak widzicie tutaj i Szoboszlai, i Gravenberch nie doskakują de facto do Leminy, pressing Liverpoolu jest ominięty i przez to też jest w stanie Wolverhampton wyjść z groźną akcją na połowę Liverpoolu. Później rzecz jasna zdarza się błąd Konate i Alissona i Wolverhampton strzela gola, więc Liverpool też pomógł Wilkom właśnie w tej sytuacji, ale gdyby był tam bardziej agresywny doskok, zwyczajnie tego gola by nie było. Podobny przykład można było znaleźć jeszcze później właśnie przy okazji tego meczu, gdzie tak jak widzicie znów, nawet jeśli jest tutaj teoretycznie sytuacja, gdzie Liverpool ma przewagę, gdzie może w trzech doskoczyć do jednego zawodnika z piłką, no to i tak czy Van Dijk, czy Diogo Jota już myślą o tym, co się stanie, jeśli Luis Diaz tę piłkę odbierze. A tak się składa, że Diaz tej piłki nie odbiera, przegrywa pojedynek z piłkarzem Wolverhampton, a następnie bodajże Cunha rzuca piłkę za plecy Trenta Alexandra-Arnolda i gdyby tylko nie udało się wrócić Ibrahimie Konate w samą porę i zablokować strzał, pewnie Liverpool straciłby gola. I ja wiem, że to jest gdybanie, wiem, że to jest takie mówienie troszkę o tym, co mogło się zdarzyć, co może się zdarzyć w przyszłości, więc jest mało wymierne, natomiast jeśli do takich sytuacji właśnie dochodzili przeciwnicy, załóżmy jak Wolverhampton, i piłkarze tych zespołów nie byli do końca w stanie zamienić tych szans na gole, no to pytanie, jak będzie na przykład, gdy mówimy o starciu z Chelsea, które już w tę niedzielę odbędzie się na Anfield o 17:30. Pewnie o tym meczu powstanie osobny film właśnie po jego zakończeniu. Co będzie na przykład w meczu z Arsenalem na wyjeździe, co będzie w meczu z Realem Madryt, z Bayerem Leverkusen i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wydaje się, że Arne Slota i jego piłkarzy czeka zwyczajnie weryfikacja na najwyższym poziomie. Co więcej, mówię o tym w takim kontekście, że teraz zaczyna się tak naprawdę granie co 3 dni i właśnie ten spadek, powiedzmy, intensywności, czy właśnie minimalne spóźnienie w doskoku, tak jak to choćby było przy okazji meczu na San Siro z Milanem, takie rzeczy mogą się zdarzać nieco częściej w Liverpoolu, tym bardziej grając przeciwko naprawdę czołowym zespołom. Zatem na pytanie, czy Liverpool faktycznie będzie w 100% w walce o mistrzostwo, czy jednak niekoniecznie, pewnie odpowiedź poznamy dopiero na początku grudnia, tak jak już mówiłem, po tym maratonie spotkań, które będą zwyczajnie z przeciwnikami z naprawdę najwyższej półki. Natomiast na ten moment Liverpool Slota naprawdę imponuje, bo nawet jeśli faktycznie pokazałem Wam kilka sytuacji, gdzie Liverpool miał problemy, tak czy siak ten zespół naprawdę wygląda zaskakująco dobrze. Wydaje mi się, że mało kto się spodziewał tego, żeby faktycznie aż tak dobrze wyglądało to po odejściu Kloppa i po przyjściu Arne Slota. Zatem na ten moment to jest start niemalże idealny. Też warto wspomnieć o tym, że na przykład pod kątem obrony swojego pola karnego, pod kątem na przykład XG przeciwników, Liverpool jest zwyczajnie najlepszy w lidze. Gdy mówimy zaś o tym, jak to wygląda pod kątem na przykład wskaźników XG na korzyść i przeciwko Liverpoolowi, The Reds są jednym z niewielu zespołów w top 5 ligach europejskich, który wygrał na XG każdy mecz, a to pokazuje, że szanse, które tworzy sobie Liverpool, są cały czas lepsze od tych, do których dopuszczają swoich przeciwników. Co więcej, może podobać się to, jak Arne Slot radzi sobie z mediami, jak Arne Slot dogaduje się właśnie z różnymi przedstawicielami mediów, na przykład pod kątem tego, żeby właśnie, powiedzmy, kontrolować cały czas te oczekiwania, żeby cały czas podkreślać, że nie grali z nikim z topu i tak dalej, i tak dalej. Na minus Liverpoolu też będzie działać fakt, że przez najbliższe kilka tygodni nie będzie Alissona, czyli podstawowego golkipera właśnie zespołu z Anfield. Zatem podsumowując, dajcie mi znać, co Wy sądzicie na ten temat, dajcie znać, czy Wy typujecie Liverpool na mistrzostwo, czy jednak na przykład Arsenal lub Manchester City. Tak czy siak, dzięki wielkie za uwagę i w temacie meczu z Chelsea, który już w najbliższą niedzielę z perspektywy właśnie Liverpoolu o 17:30. Tutaj zachęcam Was do przesłuchania podcastu Up the Blues, gdzie miałem przyjemność wystąpić w ostatnią niedzielę i porozmawiać, powiedzmy, o Enzo Maresce, o tym, jaki ma styl pracy, o tym, jakie można wysnuć wnioski właśnie o Chelsea, więc jeśli są tutaj kibice The Blues, link do tego podcastu będziecie mieć w opisie. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę, siema!